Rozpoczynamy. Pixel Box, lipiec 2023. Dopiero co przyszedł. Ja pojeździłem po mieście, więc nie mogłem odebrać osobiście od razu. Musiał troszeczkę poczekać. Co w tym Pixelboxie jest? Skyrim. To jest chyba przypinka. Limitowana niby. Jak będzie się dobrze trzymać, to mogę je założyć na plecak. Więc limitowana przypinka. Hello Geek. To nie, nigdy nie czekamy. Koszulka. Z czego to jest? Enigma. Archon Plate. To chyba jest nawiązanie do run z Diablo 2. Lord of Destruction. Naklejka, to tam wiecie, mi to tam mało. Kubek z Diablo 4. Lilith trzymającą czaszkę chyba Diablo 3. Diablo. Okej. No i... Oj, spadło. Zelda. A bardziej Link, to jest Link. Tytuł jest mylący. To jest ten gość, ten elf. To jest Link. Ta włócznia nie wiem po co jest, ale nie wiem, który to jest. Breath of the Wild? Chyba Breath of the Wild. Tak, bo ma jeszcze swoją rękę, bo w drugiej tam kontynuacji tej części Link traci rękę. Ale to taki spoiler początkowej tego. Więc mamy Linka z Breath of the Wild. Mamy mały kubeczek, bo dla mnie to jest malutki kubeczek. Nie ma tu pojemności znając życie napisanej. To jest, że Blizzard, no 320 ml, no co to jest dla mnie? Przypinka i Archon Plate. Tak miało być. Hełm pogromcy smoku, czyli licytowana i limitowana przypinka Skyrima dla Dar Córki Nienawiści, czyli licytowany kubek z Diablo 4, jeden z dwóch modeli, mikstura leczenia, czyli dostępna tylko w Pixelboxie, limitowana naklejka i przypinka. No to naklejkę to ja widzę, ale przypinka też jest. To jest Stay Healthy. Ok? Niezbędnik podróżnika, czyli dostępny tylko w Pixelboxie, limitowana koszulka, czyli czek. A następny będzie z Wiedźmina i Demon Slayers. Tak. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Następne paczki będę rozpakowywał i zaraz będę te wszystkie siadał i udostępniał te filmiki, bo mam od groma. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, pa, pa.